Dwie umowy, jedna duża na czterysta tysięcy złotych, ona jest trochę wsparciem infrastrukturalnym, można powiedzieć tak delikatnie, a tak naprawdę chodzi o to, aby, aby strażacy ochotniczy, ochotnicy mogli wyposażyć się w specjalistyczne ubrania, które pozwolą im realizować tę ważną misję. Natomiast ta druga, mniejsza na trzydzieści pięć tysięcy złotych umowa, ona ma dla nas niezwykle fundamentalne znaczenie przyszłościowe, dlatego że mamy świadomość, że bardzo nam zależy na tym, aby młodzi ludzie garnęli się do O S P. To trudno sobie wyobrazić polski krajowy system ratowniczo-gaśniczy bez ochotników, a jeśli biorąc pod uwagę to, co się dzieje, jeżeli chodzi o depopulację i to, że coraz mniej młodych ludzi po prostu jest, a w dodatku jeszcze wyjeżdżają z małych miejscowości i jeżeli do tego dołączymy brak naszej oferty dla, dla, dla nich ze strony Ochotniczej Straży Pożarnej, to może dojść do katastrofy. Oczywiście jesteśmy dalecy od tego, ale trzeba myśleć przyszłościowo. Stąd działanie związane z Sejmikiem Młodzieżowym O S P, czyli w tak, z takim, z taką organizacją, którą wymyślono w Związku Wojewódzkich, Wojewódzkim Ochotniczych Straży Pożarnych, aby tych wszystkich młodych ludzi, którzy są przy O S P, zgromadzić, zintegrować, posłuchać, jakie są potrzeby, jakie są problemy.
Krótko, co to ten sejmik? To jest po prostu młodzież, która około pięciuset osób, którzy się zjadą, zjadą, żeby kontynuować szkolenia, jakie zostały przeprowadzone z opiekunami w ubiegłym roku, opiekunami młodzieżowych drużyn pożarniczych. Ci młodzi ludzie po to się dzisiaj spotykają, żeby się konkretnie integrować, żeby się można było ze sobą porozumiewać, żeby można było przekazywać sobie informacje, które, które nie wszyscy mają w jednym czasie, dlatego ci ludzie również będą odbywały się warsztaty, które będą w celu, gdzie będzie pokazywane, jak ma funkcjonować młodzieżowa drużyna pożarnicza i wiele innych atrakcji, które jest związane z młodymi ludźmi. Druga umowa to jest umowa związana z budżetu samorządu województwa dotycząca zakupu ubrań specjalnych. Jest to umowa kontynuowana i nie kontynuowana, tylko raczej powtarzana, bo, bo to w ubiegłym roku myśmy już zakupili te ubrania specjalne. Ciągle tych ubrań specjalnych nam potrzeba, dlatego że jest, obowiązuje nas przepis, który mówi, że strażacy do działań bojowych, do działań w zdarzeniach muszą być ubrani w ubrania specjalne po to, żeby nie zagrażało to ich bezpieczeństwu.